Po archipelagu krąży dziwna fama, że mają wydawać Ośkę Mandelsztama. Dziwi się bezmiernie urzędnik nalany, jakże go wydawać, on dawno wydany. Tłumaczy sekretarz, nowy ciężar słowa: Dziś wydawać znaczy tyle, co drukować, dziś wydawać znaczy tyle, co drukować. Powstał mały zamęt w pamięci strażników, którego mandelsztama mamy ich bez liku. Jeden szyje worki, drugi miesza beton, trzeci drzewo rąbie, każdy jest poetą. W oczach urzędników rośnie płomień grozy, bo w szwach od poetów pękają obozy, bo w szwach od poetów pękają obozy. Przeglądają druki, wyroki, nic nie ma Każda kartoteka zmienia się w poemat A w tym poemacie ludzi jak drzew w tajdze Choćbyś zczezł, to tego jednego nie znajdziesz Staryzek wspomina, że on dawno umarł Lecz po latach zekom miesza się w rozumach Bo jak to być może, że ziemia go kryje Gdy w gazetach piszą, że Mandelsz tam żyje gdy w gazetach piszą, że mandelsz tam żyje, skądże mają wiedzieć w syberyjskich borach, że to życie to tylko taka metafora. Patrzy z góry osip na te wyspy krwawe i gorzko smakuje swą spóźnioną sławę. Bo jak to być może, że ziemia go kryje, gdy w gazetach piszą, że mandelsz tam żyje? Chądrzy mają wiedzieć w syberyjskich borach, że to życie to tylko taka metafora.